Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu i dzisiaj mam dla Was do rozpakowania edycję kolekcjonerską gry Tom Clancy's Ghost Recon Phantoms. Oczywiście gra online, ale oprócz tego chciałem Wam pokazać na wstępie, zakupiłem sobie dość tanio moim zdaniem fajny steelbook z The Evil Within. W środku mam grafikę, nie będę teraz tego odpakowywał, bo to już jak widzicie jest zapakowane w specjalną folię. Za steelbook dałem 29 zł, także cena moim zdaniem atrakcyjna. Wypatrujcie na Allegro. Dobra, nie przedłużając, mam tutaj naprawdę malutkie pudełko. Bardzo podobne do tego z Might and Magic Legacy, tej edycji, którą dla Was odpakowałem. Obok siebie nieźle będzie to wyglądało. Jak widzicie, pod światło mamy tutaj takie grafiki. Ale ogólnie pudełko takie standardowe, nie wyróżniające się. Mamy oczywiście tekturową obwolutę. Tył to oczywiście zachęcenie nas do kupna tej edycji. A co wchodzi w jej skład, bo tutaj głównie zakupiłem ją dla samych dodatków, które można otrzymać w grze oraz dla artbooka. Mamy ścieżkę dźwiękową z Ghost Recon Phantoms. Ścieżka, no nic specjalnego, szczerze powiem. Mamy 48-stronicowy wyjątkowy album z grafikami koncepcyjnymi. To jest rzecz bardzo fajna, która mnie interesuje. Oraz ekskluzywne fizyczne upominki. Kod do uzyskania... Ja wam to... O, czekajcie. O właśnie. Kod do uzyskania przedmiotów w grze, czyli 30-dniowa premia 50% doświadczenia, 70 frag granatów, 40 dodatkowych Uzi na sprzęt i 20 roundów amunicji Magnum. Także jest to naprawdę rzecz opłacalna, kto gra, ten wie. Pudełko można odpakować w łatwy sposób. Już Wam pokazuję. O właśnie, tak. Tak to mniej więcej w środku wygląda. No dalej. A my sobie wyciągniemy. Artbookiem zajmiemy się na sam koniec. Pierwsze oczywiście to będzie ścieżka dźwiękowa z gry wraz z samą grą. I tutaj uwaga, bo tutaj no właśnie. No dobra, jakoś wam to pokażę. Pewnie wstawiając ten filmik to już kody będą wykorzystane. Mamy oczywiście płytę z grą, czego nie za bardzo rozumiem, wraz z muzyką. No a tutaj mamy z tyłu no właśnie kod na te wszystkie dodatki, na te DLC-ki. No i co mamy jeszcze? Mamy oczywiście artbook z gry Tom Clancy's Ghost Recon Phantoms, który sobie przejrzymy, bo on nas na ten moment najbardziej, a pewnie Was również interesuje. A w środku całkiem ciekawe grafiki z gry. Aha, tak dla przypomnienia, zapewne wiecie, że Wyjdzie w tym roku nowy Assassin's Creed Syndicate? Syndicate? Nie, Syndicate, o ile dobrze pamiętam. Poprawcie mnie w komentarzu, jeżeli się mylę. Parę osób zadało mi pytanie mailem, czy będę kupował i odpakowywał edycję kolekcjonerską. Tak, owszem, będę kupował edycje kolekcjonerskie, będą to trzy edycje kolekcjonerskie. Będę kupował tą najuboższą, tą średnią i tą najdroższą. Na początku odpakuję dla Was tą kolekcjonerkę najdroższą, potem zapewne kupię tą średnią, a na końcu jak jakaś okazja tania się trafi, przypuszczam, no ale to dopiero po jakimś czasie od premiery, to kupię tą najtańszą edycję. Chociaż tak najdroższa mnie najbardziej interesuje, podoba mi się tam ta figurka i ta podstawka. Co do Wiedźmina 3 Dziki Gon, bo to też jest rzecz ważna, mam zamówioną edycję kolekcjonerską gry w wersji na Xbox One i odpakowanie tej edycji będziecie mogli oglądać na moim kanale. Najprawdopodobniej albo w dniu premiery, jak już ta edycja dotrze do mnie, albo dzień lub góra 2 dni po ten unboxing pojawi się na moim kanale. Mam nadzieję, że nastąpi to jak najszybciej. No kwestia jest taka, stała się taka rzecz, że po prostu jakoś, nie wiem, przespałem wpłatę przez CD Projekt, jeżeli chodzi o możliwość zapłaty za Wiedźmina. No i niestety musiałem sobie to zakupić, tą kolekcjonerkę na Allegro, no nieco drożej, bo zapłaciłem za nią prawie 600 zł. No ponad 600 to wyszło z wysyłką. No ale jestem zadowolony, mam nadzieję, że było warto. Pogram, zobaczę, być może nawet zrecenzuję na moim kanale, ale główny temat to oczywiście edycja kolekcjonerska. No i jak widzicie, grafiki całkiem ciekawe na dobrym jakościowo papierze, takim twardym, dość grube są te kartki. A artbook nie jest za gruby, chociaż to jest tak naprawdę standard, jeżeli chodzi o wszelkie edycje kolekcjonerskie tego typu format artbooka. I to by było na tyle, to był unboxing edycji kolekcjonerskiej gry Tom Clancy's Ghost Recon Phantoms. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę oraz zasubskrybować mojego kanału. Cóż, do zobaczenia w kolejnym unboxingu. Trzymajcie się, cześć.